Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Pani Elżbieta Lachman, Polskie Forum Rodziców.
Dzień dobry.
Proszę Pani, chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać na temat, który rozpala, można powiedzieć, rodziców od już dobrych kilku miesięcy w Polsce. To jest kwestia wprowadzenia przez Ministerstwo Edukacji Narodowej nauczania pod postacią edukacji seksualnej. Zmienia się ta sytuacja, jest bardzo dynamiczna, aczkolwiek pewne zagrożenia chyba pozostały.
Tak, te zagrożenia są olbrzymie i ja bardzo cieszę się, że rodzice w Polsce wreszcie dowiadują się tak naprawdę, o co chodzi w edukacji seksualnej, która jest planowana do wprowadzenia do polskich szkół. I schodzą z kanapy, pojawiają się na marszach, protestach, maszerują, manifestują, że nie zgadzają się z założeniami tej, tej ohydnej edukacji seksualnej, bo w edukacji zdrowotnej tak naprawdę chyba nie do końca chodzi o zdrowie. Tutaj właściwie olbrzymi znak zapytania, czy tu jeszcze chodzi o zdrowie, bo mnóstwo zapisów, które tam po prostu widzimy, o których czytamy, to są antyzdrowotne, to są um, działania na rzecz naszych dzieci, które niestety, ale wpędzą je tylko w kłopoty. I cieszę się bardzo, że rodzice po prostu czytają, oglądają, spotykają się, a myślę, że tutaj mogę uprzedzić ministerstwo, to jest dopiero początek i nie zatrzymamy się, dopóki plany wprowadzenia w tej formie edukacji zdrowotnej do szkół nie zostaną zupełnie włożone do szuflady.
Mhm. W jaki sposób można zatrzymać właśnie wprowadzenie takiej edukacji? Czy rzeczywiście, myśli Pani, taka presja społeczna w momencie, kiedy no, już widzimy taki pewien założony cel, czy ta presja społeczna no, ma szansę być taka owocna?
Tak, ona, ona ma szansę i ona moim zdaniem w Polsce się powiedzie. Kiedyś właśnie taki tytuł się pojawił, redaktor Lisiewicz napisał: połamią sobie zęby na Polsce. I tak, życzmy sobie tego, żeby ideolodzy związani właśnie z ideologią gender, którzy chcą seksualizować nasze dzieci, żeby połamali sobie zęby na Polsce, bo polskie matki i ojcowie nie pozwolą, nie pozwolą po prostu zepsuć swoich dzieci i no niestety, ale działać na ich szkodę.
Mhm. Często na spotkaniach, na których jest Pani gościem, podaje Pani także przykłady z Zachodu. Czy rzeczywiście taka edukacja zdrowotna, seksualna, różnie to możemy nazywać, ale powiedzmy, że jest tam wspólny mianownik, ona już od kilkudziesięciu często lat funkcjonuje właśnie na Zachodzie. Jakie są skutki tego?
Skutki są straszne i właśnie dlatego um, obserwując te skutki, opisując je, omawiając je, no możemy działać już teraz, zanim ta edukacja zostanie wprowadzona do szkół.
Ja mogę powiedzieć, co się działo w Niemczech, ponieważ siedem lat temu właśnie takie miałam taką wielką potrzebę, żeby pojechać do Niemiec i zapytać kilku ekspertów, jak to się stało, że Niemcy, niemieccy rodzice, którzy też troszczą się o swoje dzieci, jak to się stało, że oni dopuścili, że w szkołach pojawiła się edukacja seksualna, która po prostu niszczy ich dzieci. No i okazuje się, że tak naprawdę jest to, jest to tak deprawacyjne i tak okropne w skutkach, że należy o tym po prostu głośno krzyczeć. No, na czym to polega? Dzieci, które są w pierwszych klasach szkoły podstawowej, nieadekwatnie do wieku, mają przedstawiane na przykład różne techniki seksualne, tak? Dowiadują się o działaniach autoseksualnych, nazwijmy rzecz wprost, o masturbacji, są seksualizowane i w efekcie miały te dzieci, mm, mówi się oficjalnie, że miały być zdrowsze, lepiej wyedukowane, lepiej zabezpieczone przed niechcianą ciążą, ale dzieje się dokładnie odwrotnie. Efekt jest odwrotny. Dzieci, które dowiadują się za wcześnie, na czym polega seksualność i w ogóle bez żadnej, bez żadnego wprowadzenia z punktu widzenia moralności, te dzieci zaczynają na sobie seks po prostu próbować. Tak? I co się dzieje? Jaki jest efekt? Rośnie liczba niechcianych ciąż, rośnie liczba przestępstw na tle seksualnym.
Rośnie aborcja, można powiedzieć w tym momencie.
Oczywiście to jest tego skutek. Tak? Rośnie, rośnie również liczba aborcji. Będę też w wielu miejscach na ten temat jeszcze niebawem mówić. Więc skutek jest dokładnie odwrotny od pierwotnie być może zamierzanego. I w konsekwencji tego rządy w pewnym momencie się orientują, że właściwie no, osiągamy nie ten efekt, który pierwotnie być może oficjalnie żeśmy przedstawiali, no to co teraz robić? Seks za zgodą. Tak? Teraz się też głośno o tym mówi, żeby dzieci wiedziały, jeśli nie chcą uprawiać seksu, mówimy nie, nie chcę uprawiać seksu, koniec tematu. <laughs> Ale co się z tym dzieje?
No ale, ale właśnie...
Żeby teraz znów dzieciom opowiadać, hej, możesz się zabezpieczyć przed niechcianym seksem, mówiąc nie, nie chcę seksu. Tak? Ale teraz znów wszystko trzeba im wyłuszczyć, na czym ten seks polega, więc to jest de facto leczenie raka rakiem. Państwo, które raz wejdzie na drogę edukacji seksualnej, którą znamy w Niemczech, w Anglii, w Hiszpanii, Stanach Zjednoczonych, już nigdy z tej drogi nie zejdzie. To jest tragiczne. I niemieccy rodzice zaczęli protestować, na przykład w Stuttgarcie, Są znane takie olbrzymie manifestacje Demo für alle, ale to już wszystko było za późno, dlatego że ideologia gender już była w podręcznikach. Oni się, ci rodzice zorientowali, jak dzieci zaczęły przynosić różne ciekawostki ze szkoły do domu, ale było już za późno. Tak? Zieloni i koalicjanci po prostu wprowadzili, co wprowadzili. I rodzice jedyne, co mogli zrobić, to wozić dzieci do szkół, w których było wiadomo, że dyrektor być może ma bardziej konserwatywne poglądy i nie będzie zapraszać przedstawicieli środowisk gejów i lesbijek do szkół, żeby oni edukowali dzieci. Więc czasami na przykład pokonują. We Frankfurcie nad Menem opowiadał mi Matthias Gersdorf, rodzice jeżdżą z jednego końca Frankfurtu nad Menem na drugi koniec tego miasta po to, żeby tam zawieźć dziecko do szkoły i pokonać z powrotem kilkadziesiąt kilometrów, bo tam to dziecko będzie w miarę bezpieczne i nie będzie atakowane po prostu szkodliwą ideologią.
Czy taka sytuacja dotyczy również na przykład szkół katolickich, które z pewnością są w Niemczech?
Jeśli chodzi o szkoły katolickie, to nie mam tam takiej wiedzy. Wiem natomiast, że we Francji już to wszystko też jest tak przemieszane i polane po prostu no taką, tutaj takim sosem ideologii, <laughs> że trudno właściwie powiedzieć, czy, czym różnią się szkoły katolickie od szkół, od szkół publicznych czy, czy, czy innych. No jest, jest tutaj mnóstwo zaleceń rządowych i od nich się po prostu nie da uciec. Ale no, wszędzie pracują ludzie, więc rodzice też po prostu między sobą komunikują się jakąś pocztą pantoflową i uprzedzają, gdzie do jakiej szkoły warto dziecko zapisać.
Mhm. Powiedziała Pani, że to już jest jakby za późno dla tych rodziców tam na zachodzie, ale czy to jest za późno tutaj w Polsce już?
No właśnie u nas nie. Ale to jest sytuacja, w której bezwzględnie musimy zatrzymać edukację zdrowotną, która jest zaproponowana w aktualnej formie, dlatego że to nie jest tak, że ym, będzie to przedmiot dla chętnych. I to właściwie rodzice, którzy nie zechcą dzieci posyłać na ten przedmiot, będą mieli te dzieci bezpieczne, swoje dzieci. Jeśli znajdzie się jeden kolega, gagatek, który akurat się wyedukuje, tak, fantastycznie na lekcjach edukacji zdrowotnej, może powiedzmy tak zwanej edukacji zdrowotnej, i on zechce wypróbować te techniki, o których się dowie na swoich koleżankach. Spodoba mu się koleżanka z trzeciej A, no to on po prostu ją gdzieś tam złapie, wciągnie i cóż, taki będzie efekt uczęszczania na lekcje edukacji zdrowotnej nawet przez jednego ucznia w jakiejś klasie albo, albo w szkole. Więc przedmiot jest z definicji szkodliwy i polscy rodzice powinni mieć świadomość, że nawet posyłanie dzieci na ten przedmiot tylko przez rodziców, którzy chcą, może to być kilku uczniów w szkole, jest szkodliwe i groźne, dlatego że dzieci nie żyją na bezludnej wyspie.
No jest taki, no taki jest właśnie teraz pomysł, że od września nowego roku szkolnego już będzie to przedmiot nieobowiązkowy dla chętnych. No ale pytanie jest takie, czy to nie jest wprowadzanie trochę tylnymi drzwiami takiej możliwości do wprowadzenia jednak pełnego takiego brzmienia tego, powiedzmy, przedmiotu, to znaczy, żeby każdy musiał na niego uczęszczać.
Jeśli w jakiejś klasie jedno dziecko nie ma smartfona, na przykład mój syn nie ma smartfona, ale trzech jego najlepszych kolegów ma. I gdy tylko podwożę chłopców na przykład na trening albo gdzieś razem jedziemy, to co robi mój syn, który nie ma smartfona? Bo oczywiście ze swoimi kolegami tonie w tych smartfonach.
Mhm.
Tonie w tych smartfonach i w treściach, nad którymi kompletnie rodzice nie mają kontroli. Więc tu jest to samo. Jeśli jakieś dziecko w szkole nie będzie chodzić na edukację zdrowotną, ale dwie koleżanki i kolega tak, no to czy oni nie będą tych rewelacji przekazywać swoim rówieśnikom?
No, no z pewnością tak, bo to będzie interakcja, to jest szkoła, tak?
No będą. To nie...
To jest...
No i do tego to będą dla nich treści sensacyjne, bo często, najczęściej podejrzewam, że rodzice takich treści za wcześnie nie przekazują. Po prostu to jest dla tych dzieci szkodliwe.
Mhm. Jeszcze chciałem zapytać może tak na koniec o kondycję polskich rodzin. Jak, jak Pani ocenia teraz rodziny? Czy to jest dobra kondycja <clears throat> taka pod kątem na przykład wychowania dzieci, czy na przykład rodziny mają tutaj w Polsce dobrze, czy raczej mają pod górkę?
U nas jest model najczęściej rodziny, w której um, dwoje rodziców pracuje zawodowo. I to jest dla nas jednak pewna tragedia, dlatego że wtedy rodzice mają dla swoich dzieci bardzo mało czasu. Bardzo mało czasu. I jeśli do tego dopniemy wożenie dzieci na popołudniowe różne zajęcia dodatkowe, pozaszkolne, czasami Uberem, w dużych miastach to już jest coraz częstsze, to rodzice swoich dzieci praktycznie nie wychowują. Wychowują te dzieci właśnie pedagodzy, nauczyciele, koledzy, podwórko, różne organizacje pozarządowe, kółka zainteresowań, ludzie, których najczęściej słabo znamy. I bardzo mało czasu poświęcamy naszym dzieciom. W Poznaniu kiedyś, pisząc strategię dla Centrum Inicjatyw Rodzinnych, miałam okazję uczestniczyć w wyjeździe studyjnym do Hanoweru, żeby zobaczyć, jak tam wygląda Centrum Rodziny. I podczas jednego ze spotkań z ekspertką, dyrektorką takiego dużego centrum, jednocześnie panią też, która była dyrektorem przedszkola, usłyszeliśmy, że rodzice, jeśli odbierają swoje dziecko z przedszkola około godziny czternastej, no to są proszeni na dywanik, bo jeśli się ma dziecko, to trzeba mu poświęcać czas, a jak ktoś tak późno odbiera swoje dziecko z przedszkola, to powinien się zastanowić, czy może zmienić swój model wychowywania tego dziecka.
Czyli czternasta to jest coś, to jest późna godzina, ale przecież bardzo często w Polsce na przykład dzieci są odbierane, nie wiem, około godziny szesnastej chociażby.
<laughs> Tak. szesnastej, siedemnastej,
No tak do końca, pod korek, prawda, aż, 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 już, nie, aż, aż już będą telefony od opiekunów.
pod korek. Tak. To jest też związane z tym, że, że kobiety w Polsce Nie mają możliwości pracowania na pół etatu albo na trzy czwarte etatu. Rynek pracy jest kompletnie niedostosowany do matek. I powiem szczerze, najlepsza polityka rodzinna polegałaby między innymi na tym, że właśnie kobiety mają możliwość wyboru, czy chcą pracować na pół etatu, czy chcą pracować na trzy czwarte etatu, czy właśnie jeden dzień w tygodniu. W Europie jest mnóstwo rozwiązań na ten temat i bardzo żałuję, że do tej pory nie udało tego się w Polsce wypromować, wylobbować i wprowadzić. I przekonać pracodawców, żeby właśnie tak się działo. Bo tak naprawdę dobra kondycja psychiczna dzieci, a szczególnie w wieku od, od zera do trzech, ona będzie skutkować potem też kondycją psychiczną w dorosłości. Ile czasu poświęcamy dziecku do trzeciego roku życia, ma olbrzymie znaczenie. Olbrzymie znaczenie. Tu jest kwestia budowania relacji, poczucia bezpieczeństwa, poczucia też właśnie zagrożenia. To jest, to jest też jakość przyszłego kapitału społecznego. Więc no, tutaj jest jeszcze olbrzymi temat do przerobienia. Mam nadzieję, że kiedyś to się zdarzy i Polki będą miały jednak więcej czasu dla swoich dzieci.
To może jeszcze ostatnie pytanie, to w takim razie jaki jest najpilniejszy, jaka jest najpilniejsza sprawa teraz dla rodzin? No bo to jest pilna oczywiście kwestia do uregulowania chociażby tych kwestii związanych z wychowaniem, poświęcaniem czasu, ale czy to jest najważniejsza właśnie sprawa, która stoi, czy kwestia, problem, który stoi przed polskimi rodzinami?
Znaczy moim zdaniem na ten moment rzeczą pierwszoplanową jest spowodowanie, że edukacja tak zwana zdrowotna nie pojawi się w polskich szkołach. To jest kluczowa sprawa. I tak jak mówię, na Zachodzie rodzice zorientowali się za późno, za późno zaczęli protestować. Ustawy już wszystkie przeszły, podręczniki były napisane. Czy, czy myśli pan, że w Polsce już nie są przygotowane podręczniki i to wszystkie podręczniki ze wszystkich przedmiotów do ideologii gender?
Oczywiście, że tak. No ja myślę nawet, że już są przygotowane kadry, chociaż może nie za duże, ale, ale, ale nie wszędzie, ale pewnie jakieś tak.
I nie wszędzie? To, co się w tej chwili pojawiło w zapisach, w planach do edukacji zdrowotnej, to jest wstęp do bajek. Przed nami jest naprawdę dużo więcej i jeśli my teraz tego nie powstrzymamy, to będzie tylko gorzej, a skutkiem jest pogarszająca się kondycja psychiczna naszych dzieci. I to, gdy ja mówię naszych dzieci, to ja mam takie marzenie, żeby rodzice sobie wreszcie zdali sprawę, że tu nie chodzi o jakieś obce dziecko, tylko tu chodzi o moje dziecko. Tu chodzi o moje własne dziecko, które pierwszego dnia w szkole będzie radosne i szczęśliwe, a już za pół roku może mieć depresję, może mieć lęki, może się źle uczyć, może stracić chęć do nauki. A jeśli ktoś tak naprawdę przedstawi seksualność w niewłaściwym świetle, to to dziecko już może nigdy nie chcieć założyć szczęśliwej rodziny, bo będzie miało uraz do pożycia seksualnego, które będzie oderwane od moralności, od miłości, opieki, bezpieczeństwa. Więc to, co w tej chwili nam planuje Ministerstwo Edukacji, to jest chęć wciągnięcia żywcem naszych dzieci w błoto, w bagno I wyrwanie tych dzieci spod po prostu opieki i nadzoru rodzicielskiego, zrobienie dzieciom po prostu wody z mózgu i to jest po prostu fatalne. A rodzice, czy rodzice by się zgodzili, gdyby ktoś do nich przyszedł i powiedział: hej, przyszli twoje dziecko na edukację seksualną, wytłumaczymy mu, jak się masturbować. Oczywiście, że nikt by się nie zgodził o zdrowych zmysłach. Każdy, kto myśli zdroworozsądkowo, by się nie zgodził. Ale gdy to się dzieje w szkole, przy pomocy jakichś edukatorów, bez nadzoru rodziców, no to już jest prosta sprawa. Jak to się robi? Na Zachodzie są dziesiątki lat doświadczeń na ten temat. Niestety.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Oby ta wizja tak naprawdę została zatrzymana albo wręcz nigdy nie doszła do skutku. Ta wizja taka, można powiedzieć, czarna, tak? Czarny scenariusz.
No niestety.
Natomiast no, rzeczywiście widzimy poruszenie wśród rodziców. Życzymy więc wszystkim, którzy mają ten temat, ten temat leży im głęboko na sercu, by no, życzymy im sił do tego, żeby wytrwać po prostu w tym, żeby no, pewne procesy zatrzymać.
I też mi się wydaje, że życzmy sobie jednak takiej chęci działania. Naprawdę wyjdźmy ze strefy komfortu, dlatego że um, niemieccy rodzice właściwie też chcieli robić dobre rzeczy, a mianowicie zajmować się własnymi dziećmi. I zajmowali się, opowiadali mi eksperci w Niemczech. Przecież chcieli chodzić z nimi na plac zabaw, chodzili. Czytali bajki, fantastycznie. Nawet posiedzieć sobie razem przed telewizorem, też fajna sprawa. Ale w tym czasie za ich plecami po prostu przygotowano bagno, w które potem zaczęto wciągać dzieci, ich dzieci. I gdy to się zaczęło, oni wtedy dopiero się przebudzili. Za późno. My jesteśmy w tym momencie, gdy jest moim zdaniem za pięć dwunasta. I jeśli my, rodzice, nie wyjdziemy z tej strefy komfortu opiekowania się naszymi dziećmi, co jest dobre i to jest nasz pierwszy obowiązek. Oczywiście tak, ale my musimy zrobić coś więcej teraz, bo jesteśmy w historycznym punkcie naprawdę przyszłości Polski. Przyszłości Polski. Tu chodzi o pokolenie. W Poznaniu powstała grupa Mamy Moc dla pokolenia Poznań. Właśnie to o to chodzi, żebyśmy mieli tę moc sprawczą dla pokolenia, żebyśmy zostawili Polskę naszym dzieciom lepszą niż ona jest dzisiaj i po prostu, żeby te plany, które są straszne, ohydne, deprawujące, żeby one się znalazły na dnie szuflad, a najlepiej w ogniu.
Tego sobie życzmy. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była pani Elżbieta Lachman z Polskiego Forum Rodziców.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo.